Obrazy analogowe sięgają do uwagi.
I ona wymagała jednego wieku.
Jak ktoś otwiera stację telewizyjną wiatrak, to mają zmodulowaną amplitudę.
Ona była pionierem, ona nie miała receptora, ona miała bardziej trwałe A wiesz, co się
No teraz już nie będzie tego. Słyszał trochę? No coś się tam takiego. A no nie, to, to teraz robią na dziesięć giga takie zabawy. I od
Jak
A w szczególności księdza Andrzeja, który tutaj przyszedł w zastępstwie księdza Bogusława, ponieważ ma ksiądz Bogusław bardzo dużo zajęć i nie dał rady przyjść. Także bardzo serdecznie księdzu Andrzejowi uprzejmy znalazł chwilę czasu, żeby do nas krótkofalowców dotrzeć. Niczym przystąpimy do dzielenia się i składania sobie życzeń opłatkiem, chciałam załatwić parę takich e, krótkich spraw e, naszych e, P Z-kowskich. E, Zarząd podjął decyzję taką, że wszyscy ci, którzy brali udział w Małopol-, znaczy w pracy stacji z okazji Mistrzostw Europy w piłce nożnej, dwanaście stacji, wszyscy dostają takie honorowe dyplomy ze złotymi naklejkami. Ja tylko przeczytam kto, a później po prostu zostaną one rozdane. Więc tak, S P dziewięć J J, S P dziewięć A T E, S P dziewięć O R H, O Z E, D N, I K M Wojtek, J R A, O K R, F Z H, J Z U oraz srebrny ci, którzy złożyli, to jest S P dziewięć P J, S P dziewięć S U M, S P dziewięć L W Q, S Q dziewięć N O B i S P dziewięć I T T. To jest tyle, co chciałam, żeby wszyscy nie wysłali i podziękowanie dzisiaj zostaną później wręczone. Natomiast jeszcze jedna rzecz, ponieważ mm, współpracowaliśmy i do dnia dzisiejszego współpracujemy z Urzędem Miasta Krakowa, niemniej jednak jeden z naszych kolegów odszedł na zasłużony wypoczynek. Zarząd również podjął taką decyzję, miał być no, na emeryturę. No. Zarząd podjął taką decyzję, żeby złożyć koledze Jerzemu Gajewskiemu S Q dziewięć G V serdeczne podziękowania za, za wieloletnią współpracę. Dzięki osobistemu zaangażowaniu kolegi mieliśmy możliwość uzyskania wsparcia finansowego ze strony Urzędu Miasta Krakowa podczas zorganizowania pracy stacji okolicznościowych. Życzymy im wiele zdrowia i spokoju i także wielu łączności. Takie podziękowanie do niego pisali, oczywiście podpisałam się pod tym i do tego jeszcze, żeby się wreszcie uruchomił, jest przygotowana dla niego antena, taka prościutka na K F, więc no miał być, odmówił i dlaczego już jutro. Także tyle z mojej strony.
Jeszcze tutaj pana kanclerza prosiłabym o zabranie głosu.
Dobrze, cieszę się, że możemy się spotkać. Jest to podsumowanie tego roku. Jak chodzi o kapitułę sportową, to działa ona w ten sposób, że za osiągnięcia nie z tego roku, tylko z zeszłego roku, ponieważ wyniki wszystkich zawodów i osiągnięć międzynarodowych są z rocznym opóźnieniem, wręczamy zawsze y, dyplomy i inne uhonorowania z racji sportowych osiągnięć naszych kolegów. W tym roku mamy okazję wręczyć tutaj y, puchar koledze S P dziewięć N S V, który y, kolega wygrał parę, że tak powiem, zawodów. Jest w pierwszym miejscu w S P, w, w, w zawodach Q R P, ale tych zawodach z, y, o zasięgu światowym, to znaczy C Q, W W, D X <laughs> Contest i wśród stacji polskich zajął tam pierwsze miejsce i za to y, przyznaliśmy mu tutaj taki puchar. Tak, Krzysztofowi Piotrowskiemu, S P dziewięć N S V, kapituła sportowa wręcza taki puchar za osiągnięcia sportowe w dwa tysiące jedenastym roku. Również y, kapituła postanowiła naszych, uhonorować naszych kolegów, całą grupę krakowskich ekspedycji radiowych S P dziewięć P K G za działalność i w roku dwa tysiące pierwszym, za, znaczy w dwa tysiące jedenastym, przepraszam, tak, za zorganizowanie pracy radiostacji z zamków, za wyprawy z radiostacjami na szczyty górskie, za zorganizowanie i prowadzenie małopolskiego radiowego konkursu lotniczego.
Jedenasty.
Także tutaj na ręce naszego kolegi wręczamy ten dyplom, żeby pamiętał i starał się dalej.
Brawo.
To tyle, tyle, oficy-, tyle, ofic-, tyle oficjalnych rzeczy.
Stronę uzupełniał, żebym miał co czytać. I wcześniej S M S-y wysyłał.
I, i wcześniej S M S-y wysyłał, natomiast tutaj no to to wręczymy, jak, jak kolega nadejdzie.
Przyjdzie, myślę, przyjdzie.
Proszę? Tak, to ja mam tyle. Wobec tego możemy już teraz przystąpić do działań świątecznych.
Wobec tego bardzo proszę księdza, bardzo proszę księdza teraz już o...
Czy jeszcze księdza? To może jeszcze się ładnie, no bo jak tak wszyscy coś przemawiają, no to też tak, tak, a potem się pomodlimy.
No ksiądz też musi powiedzieć chociaż ze dwa słowa.
Jestem do was przygotowany, nie tylko, że mam stułę z Ziemi Świętej, bo wy tymi krótkofalowcami do, docieracie po całym świecie, z tego co wiem. Chyba to jest zależne też od pogody.
Tak, też.
No ale dlatego, że jest rok wiary, to Na rok wiary papież ogłosił rok wiary dziesiątego, jedenastego października tego roku i jest cały rok, aż do dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące trzynastego. Jest to Chrystus, proszę sobie zabrać pojedynczo. Jest to Chrystus, który jest na Sycylii, w katedrze i taki właśnie jest obrany jako taki obraz na tę wiarę. Z tyłu jest e, oczywiście wyznanie wiary, e, które e, mamy w tym roku jakoś bardziej tę wiarę pogłębić. I to chciałbym, żebyście mieli taki obrazek. Jak braknie, to jeszcze mam. To jest jeden obrazek. A drugi obrazek taki specjalny, bo docieracie pewnie z tym po całym świecie, tymi swoimi wiadomościami, to może tu jest taki obrazek, który chciałbym wam o tym kilka słów powiedzieć. Jeżeli macie tyle czasu, nie macie?
Mamy.
Mogę wam zająć pięć minut? No to sobie usiądźcie. Proszę bardzo, pokażę pojedynczo.
To ja się jeszcze muszę upomnieć, bo jeszcze nie.
Dla wszystkich jest, idzie w koło. Idzie w koło. E, więc popatrzcie tutaj dokładnie na ten obrazek, który macie. To jest Matka Boża z Guadalupe. Dlaczego ten obrazek wam wybrałem? Dlatego, że pierwsza pielgrzymka Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, naszego błogosławionego papieża, była właśnie gdzie?
No właśnie, do
No gdzie? Do Meksyku. Pierwsza, nie do Polski, tylko do Meksyku. A dlaczego do, do Meksyku? Kto z was zgadnie? Wyobraźcie sobie, że ta Matka Boża, która tutaj widzicie, to ona jest uznana za Kościół jako pierwsze publiczne objawienie. W tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku, kiedy już był podbity Meksyk, kiedy Cortez podbił Meksyk i mm, zdobył króla Montezumę, tutaj macie, jak już był ochrzczony Jan Diego, tutaj taki jest taki w tych medalionach, to był Meksykanin, on chodził co sobotę prawie pięć sześć kilometrów do katedry już tam, która powstała taka prowizoryczna w tysiąc pięćset trzydziestym pierwszym roku. I wtedy Matka Boża się objawiła. Tych y, ochrzczonych ludzi, Meksykanów, było bardzo mało. Wiecie, jaki największy cud jest? Że kiedy to objawienie się dokonało, to w ciągu kilku tygodni ochrzcili kilkadziesiąt tysięcy Meksykanów. Dlaczego? Popatrzcie się, kiedy Matka Boża mu powiedziała, żeby tak w wszystkich objawieniach, w Lourdes, Fatimie, La Salette, macie kontakt, rozmawiacie o różnych sprawach, yy, nie tylko jakichś tam świeckich, ale tak samo może i pobożnych. Więc Matka Boża, kiedy się objawiła, powiedziała, żeby wybudować w tym miejscu, na górze Tołpek, yy, świątynię dla niej, ku jej czci. On poszedł, żeby poszedł do biskupa. On poszedł do biskupa, ale oczywiście biskup nie wierzy, tak jak w Fatimie, w Lourdes. Na początku Kościół zawsze jest ostrożny. I wtedy biskup powiedział, żeby może ta Matka Boża coś ci dała.
I on wtedy, wyobraźcie sobie na następną sobotę, jak szedł, to nazbierał, Matka Boża mówi, pozbieraj te kwiaty. On nie wiedział, jakie to są kwiaty, w Meksyku nie było róż, ale biskup był z Hiszpanii i cała Europa wiedziała, że to są róże. Pozbierał te kwiaty do takiego poncza, takiego, co był ubrany, to jest takie z agawy. I moi drodzy, wtedy jak je pozbierał, to są gdzieś narysowane jest, o tutaj, widzicie na dole, pozbierał, no to idzie do biskupa. I nie wiedział, co niesie, bo miał zwinięte te róże. I zobaczcie, biskup i wszystka, cała świta pada na kolana. Dlaczego pada? Bo on rozrzucił te kwiaty i stoi. Ale nie widział, że na jego tym ponczo jest ta postać Matki Bożej. Dokładnie ten obraz. Są trzy obrazy udowodnione nie ręką ludzką uczynione. To znaczy pierwszy jest całun turyński, którym Pan Jezus był o, po śmierci y, może obleczony i później jest moment zmartwychwstania i wy tu macie, o tu jest Pan w fotografii, może wam wytłumaczyć, kto się lubił fotografię i kiedyś miał aparaty te analogowe, niecyfrowe, to trzeba było wywołać kliszę. I tam jest negatyw. I na całunie turyńskim jest negatyw. Jak zrobiono zdjęcie tego negatywu, to wtedy ukazał się pozytyw, czyli normalnie twarz, wszystko Pana Jezusa. To jest właśnie z całunu. Oblicze Pańskie, to co jak czytamy, jak Jan Chrzciciel z Piotrem polecieli do grobu, Jan wyprzedził Piotra, ale nie wszedł do grobu i się bał.
Drugi jest mamy P.
Wszedł Piotr i zobaczył całun leżący na grob, miejscu grobu, a chustę osobno. To, co było na twarzy, jak papieża, widzieliście śmierć papieża naszego, to nasz kardynał co zrobił? Taką chustę dał na twarz. To jest właśnie yy, taką symbol dawanie na twarz tej takiej, yy, takiego, takiego, można powiedzieć, drugiego całunu. No i trzeci, o, trzeci wizerunek to jest właśnie to, co teraz macie w ręce, a więc właśnie Matka Boża z Guadalupe, najstarsze objawienie z tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku. Co takiego cudownego jest? W naszych czasach papież zezwolił zbadać to, yy, to płótno, dlatego że agawa, tak jak mamy len z lnu, to długo, a z agawy, z tego kaktusa, jak się robi płótno, to on po czterdziestu latach się rozlatuje. A tu jest tysiąc pięćset trzydziesty pierwszy i się nie rozleciał. I teraz jest dokładnie z NASA wzięli ten, ten y, obraz i zaczęto dokładnie to analizować. Kiedy wbito te, te gwiazdy, które są na, na płótnie, na, na tym habicie Matki Bożej, to dokładna jest data objawienia. Kiedy komputer to rozłożył, to jest moment objawienia tysiąc pięćset trzydziesty pierwszy rok w Meksyku. Tak były ułożone gwiazdy.
Czyli data jest na tym niebieskim płótnie. Kiedy zrobiono zdjęcie dokładne komputerem, bo to możecie wszystko wyczytać w internecie, ja tylko was też tak zachęcić, żeby was pobudzić do tego, żeby pokazać może swojej młodzieży, może swoim dzieciom czy wnukom, żeby wbili w komputer Matkę Bożą z Guadalupy i tam to wszystko, co ja powiem, to jest tylko i więcej. Ja to streściłem tak. W oku Matki Bożej, jak mówię, jak ja na was patrzę, to ja was w moim oku jest, jesteście wszyscy. Ale nie da się tego namalować, bo tacy to jesteśmy malutcy. I tego się nie da namalować. I wyobraźcie sobie, jak się powiększyli ileś set razy tym komputerem laserowym, ten z NASA, to są wszystkie postacie z objawienia. Czyli to, jak ci ten biskup padł na kolana, ten kapłan obok niego, wszyscy, którzy brali udział w tym objawieniu. I tego się nie da namalować niczym, bo to jest takie malutkie. Powiększone setki razy przez ten komputer z NASA. Wszystkie postacie są rozpoznawalne, bo jest z czasów właśnie Juana Diego i Corteza ten biskup jak wyglądał, jak przybył z Hiszpanii, jak był ubrany, jak miał postawę. Jest dokładnie ten, ten zrobiony. Co jest jak takie jeszcze ważnego? Moi drodzy, tutaj Matka Boża nie ma dzieciątka. Dzieciątko jest oczywiście w łonie. Ona jest w stanie poczęcia. I moi, moi drodzy, kiedy teraz w Meksyku było o aborcji sprawa, kiedy można było zabijać dzieci już do trzech miesięcy i wszyscy biskupi w Meksyku spotkali się w tym największym sanktuarium świata, bo trzeba powiedzieć, że jakie jest największe sanktuarium świata, gdzie jest najwięcej pielgrzymów w ciągu roku? Do Częstochowy przyjeżdża cztery miliony. Do Lourdes sześć, do Fatimy siedem, a tam dwanaście w ciągu roku. dwanaście. I moi drodzy, kiedy była ta msza święta ogólna, to przez dziesięć czy piętnaście minut, możecie to sobie sprawdzić w internecie, w tym miejscu, gdzie matka, każda matka pod sercem ma dzieciątko, w kształcie embrionu takie ukazało się podczas tej mszy świętej. Są zdjęcia, film cały, jak długo to trwa. Normalnie embrion dziecka. Niesamowite. Po prostu. I teraz co odkryli, co już teraz, bo na przykład kolory tutaj są tak, jakie są, ale kolory na tym są takie, jakie są w przyrodzie. Jak mają ważki, jak mają motyle. Nie ma takich kolorów. Człowiek nie wyprodukował takich kolorów. Tak jak się zbada to wszystko, nie nasze oko tego nie widzi. No i największym doświadczeniem ostatnich czasów, wiecie co jest? Że ta postać tutaj nie dotyka tego płótna.
Jest mikron przed tym płótnem cała ta postać. I obraz, jak każdy ma z domu, macie obraz, to po dziesięciu latach, trzydziestu trzeba go renowacja, werniksem poprawić. On ma pięćset lat i jest cały czas taki sam. To macie przy sobie. Chciałem to wam dać teraz tutaj przed tym wszystkim, co się będziemy modlić, żebyście mieli takie coś tutaj ode mnie. <clears throat> Teraz możemy już powstać. Z tym Chrystusem z Sycylii na rok wiary, z Matką Bożą z Guadalupe, z Meksyku. Pojednajmy się tutaj wszyscy, aby ten opłatek, symbol miłości, który łączy wszystkich ludzi tutaj w Polsce szczególnie, łączymy się, kiedy wypowiadamy sobie życzenia w domach, przepraszamy się za różne rzeczy, które w ciągu roku może narosły i złe słowa, czyny. Wiemy, to każdy z nas w swoim sercu wie, za co przeprosić albo wybaczyć komuś. Czyli te magiczne słowa, które się uczymy w przedszkolu, proszę, dziękuję, przepraszam, wtedy mają największy wymiar właśnie podczas świąt Bożego Narodzenia, podczas wigilijnego stołu, kiedy się łamiemy opłatkiem. Może jest to pierwszy, mój to jest pierwszy w tym roku, pierwsze łamanie. Czy już ktoś był na jakimś opłatku w tym roku?
Nie, no.
Moim też jest pierwsze. Będziemy się łamać i na plebanii, w Prokocimiu, i będziemy w domach swoich. Niech to zapoczątkuje to spotkanie tutaj wspólne was, kiedy jesteście złączeni przez taką ciekawą profesję krótkofalowców, dobrze powiedziałem? A więc w sposób szczególny też łączycie się z wszystkimi ludźmi na całym świecie. Niech to święta Bożego Narodzenia będą dla was wielką radością spotkania się nie tylko z tymi wszystkimi, którymi się łączycie i w Polsce, i za granicą, ale również z tymi, którymi będziecie przebywać bezpośrednio, osobiście, tak jak tutaj. Bo tam jest przez ten kabelek, może nie przez kabelek, tylko przez falę, a tutaj jesteśmy osobiście, zaraz będziecie sobie łamać opłatki. Niech Chrystus was obdarzy pokojem w tym nowym roku, pogłębi waszą wiarę, a Matka Boża niech napełni tą nadzieją i miłością, że naprawdę Chrystus, który jako dzieciątko przychodzi na ziemię, potrafi dać światu pokój i tak samo drugiemu człowiekowi. I jeśli to zrozumiemy, że idzie pokój od samego Boga, wtedy potrafimy ten pokój zanieść innym ludziom przez dobre słowo, dobre czyny, przez swoje postępowanie. Niech was Chrystus błogosławi w tym waszym postępowaniu, waszym tutaj pięknym tym spotkaniu. Teraz zanieśmy modlitwę do Boga, tą, którą nauczył Jezus Chrystus apostołów, kiedy go poprosili: Panie, naucz nas się modlić, jak Jan nauczył się modlić swoich uczniów. I wtedy Pan Jezus przekazał modlitwę pańską, czyli modlitwę Ojcze Nasz.
W intencjach wszystkich nas tutaj obecnych, waszych rodzin i tych, którzy cały czas tutaj zdążają tak, do nas, żeby Chrystus ogarnął ich tą miłością. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I Matkę Bożą poprośmy w intencjach naszych rodzin. Może ktoś w domu potrzebuje takiego wsparcia, szczególnie może traci wiarę, a może jest bardzo chory, cierpiący. Może nie wie, co z sobą zrobić, czy ta wiara jest, czy Pan Bóg jest. Tyle pytań jest każdego dnia. Niech Matka Boża mu pomoże to wszystko w jakiś sposób szczególny wypełnić. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pobłogosław, Panie Boże Wszechmogący, tutaj wszystkich, którzy się zgromadzili, aby w nich trwało zdrowie, czystość, dobroć i łagodność oraz wierność w wypełnieniu Twoich przykazań, aby zawsze składano Ci dzięki, a błogosławieństwo Twoje niech pozostanie w tym miejscu nad jego mieszkańcami i wszystkimi, którzy tu zgromadzili, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Teraz kłaniamy się opłatkiem. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę. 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 To jest szefowa, tak?
Tak, tak, ja księdzu życzę dużo zdrowia.
Wszystkimi, wszystkimi?
Słuchajcie, mam propozycję, ej, panowie, panowie, panie i panowie.
Nie, bo jeszcze sobie życzenia składają.
Do zdjęcia, do zdjęcia, do zdjęcia.
Zdrówka, zdrówka. Tam pod tamtą ścianą była.
Nie, bardzo fajnie.
Robimy sobie, proszę Państwa, robimy zdjęcie wspólne, także bardzo panowie, chodźcie tutaj
Na rok wiary, się dla pana.
Tak, no, zasłoń mnie, zasłoń.
Już stoimy ładnie. Ja między paniami czy
Nie, nie,
między niewiastami.
Ja się już nie cofnę.
Ale S Q dziewięć G E V serdecznie za wieloletnią współpracę. Dzięki osobistemu zaangażowaniu kolegi mieliśmy możliwość uzyskania wsparcia finansowego ze strony Urzędu Miasta Krakowa podczas organizowania pracy stacji okolicznościowych. Życzymy wiele zdrowia i spokoju, a także wiele łączności.
Tak jest.
To jest dla kolegi
Brawo, kolega się.
Tak, to jest dla kolegi podziękowanie.
Ale gdyby nie prezeska, ale gdyby nie prezeska deptała, i to deptała nieustająco, to by nic tego nie było.
I teraz, żeby, żeby kolega mógł jeszcze popracować coś w eterze, to jest jeszcze taka, taki drobiażdżek.
To teraz będzie ten do komina.
Tak, to jest do komina.
Dziękuję bardzo. W każdym razie podziękujcie prezesce, a nie mnie.
Tak, tak, tu, tu, tu. Piotr, gdzie jesteś?
Tak, ja jestem tu, ponieważ nadszedł, nadszedł nasz czempion, że tak powiem, mistrz świata i okolic.
Masz tu. Czempion,
Wobec tego wręczamy mu ten puchar, już nie wymieniając jego zasług. Zresztą sam nam zawsze opowiada, jak on to zrobił. Tak.
To teraz
Mówi, że takiego jeszcze nie ma.
Wobec tego teraz bardzo proszę, siadamy.
Ale nie wiem, co to odbiera.
Więc tak, ponieważ dzisiaj mamy dwa w jednym.
To tego trzeba z jednej i z drugiej tacy.
Tak, wobec tego- Nie, to jest na zakończenie starego roku, rozpoczęcie nowego. Bardzo proszę.
Wstać i brać, bo z tym już nikt nie będzie biegał w koło, to jest za ciasno.
Może podawać.
Tak, tak.
Tak, siurkiem.
Bo ja to nie będę, bo chyba herbatką przyjechałem.
O, Piotr?
Nie, ja tu mamy, ja dziękuję, bo też jak, jak to jeden
Do siego roku, oby nam było może trochę lepiej, aniżeli w tym mijającym.
Słoneczko się obudzi na dwadzieścia osiem wreszcie.
To zatem nowy kalendarz.
Nie narzekał.
Majowie przesunęli.
Skazani jesteśmy na sukces, jak to mówił mój kolega.
Tak Tak
Także musi być dobrze.
Będzie koniec świata.
Tak, zapraszamy.
Usiąść. Herbatka.
No,
Herbatka, herbatka wspomnienia.
Może nas mają
Oczywiście w towarzystwie. Ty się już nie patrz na zegarek.